Jakie komiksy lubimy czytać? Bo przecież komiks tak naprawdę jest czymś, co kochamy. I zauważmy, że nasz polski rynek rozwija się naprawdę bardzo dobrze. Pomimo pandemii, kryzysów, inflacji, podwyżek cen papieru, komiks dalej trzyma się dość mocno, bo jeżeli by tego nie było, to nie oszukujmy się, ale nie wychodziłoby tyle pozycji, nie byłoby tyle wydawnictw. Wydawnictwa może nawet by, nie daj Boże, upadały. A jednak rocznie pojawia się na naszym rynku plus minus tysiąc pozycji. Oczywiście do takiej Francji czy Belgii dzieli nas ogrom, bo tam tych komiksów powiedzmy wychodzi, nie wiem, pięć sześć tysięcy rocznie. Tam czyta je każdy. U nas jednak jesteśmy postrzegani jako nerdzi, jako ludzie nie mający rodzin, nie mający w ogóle swojego życia, bo zajmujemy się pierdołami, obrazkowymi historyjkami. Bo przecież chcesz być dorosły, to czytaj książki. A ja bym powiedział inaczej. Nie jesteśmy tym właśnie, co się o nas mówi i że się z nas śmieje. My jesteśmy ludźmi sztuki, bo czyż komiks to nie jest sztuka? W mojej ocenie tak, jest to obraz. Obraz, który lubimy podziwiać. Komiks tak naprawdę jest o wiele bardziej złożoną i powiedziałbym wymagającą dla człowieka formą rozrywki niż zwykła książka. Owszem, książka możemy powiedzieć, że działa na naszą wyobraźnię, że czytając tekst staramy sobie zobrazować swoimi oczyma to, co tam jest pisane. Zgadza się. Ale weźmy pod uwagę właśnie komiksy. Komiks to przede wszystkim właśnie obraz, ale składa się na to wiele czynników, bo przede wszystkim ktoś to musi przeważnie najczęściej narysować ołówkiem. Jest potrzebny dobry inker, kolorysta. Te rysunki muszą być rozmieszczone odpowiednio w sposób taki, jaki chce scenarzysta przede wszystkim, który je tworzy. Gdzie ma znaleźć się poszczególny kadr, gdzie musi znaleźć się dymek, w którym będzie tekst, gdzie muszą być rozmieszczone poszczególne postaci, które w tym komiksie ze sobą walczą, rozmawiają czy robią inne rzeczy. Okładka, miękka czy twarda? Przecież okładka to jest takie coś, co praktycznie jest pierwszym skojarzeniem, bo widząc komiks często widzimy właśnie okładkę, ewentualnie grzbiet, który też jest bardzo istotny. Ba, grzbiet to jest forma już jakiegoś, wręcz bym powiedział, kultu, bo ile to z nas osób, nie układając sobie poszczególne tytuły, patrzy, aby one były ze sobą dopasowane, żeby dana seria miała właśnie podobne, te same nawet powiedziałbym grzbiety.
A to jest tylko część tych elementów, z których się komiks składa. I właśnie tutaj pozostaje pytanie, jakie komiksy lubimy? Bo nie oszukujmy się, każdy patrzy mimo wszystko na co innego. Ja osobiście chyba nie będę oryginalny, choć są tacy, którzy się ze mną nie zgadzają, że powiem, że komiks jest dla mnie najważniejszy od strony wizualnej, czyli styl artystyczny danego rysownika, bo jednak komiks jest formą mimo wszystko, tak, i historią obrazkową i to właśnie to skupia się dla mnie w pierwszym momencie, to skupia się tutaj, ta moja uwaga, prawda, na tym właśnie obrazku, czy na poszczególnych obrazkach, kadrach, jak kto woli. Scenariusz już jest na drugim miejscu, dlatego że ja zawsze powtarzam, chcę przeczytać dobrą książkę, to ją po prostu przeczytam i sobie zobrazuję, ale chcę przeczytać dobry komiks, to przede wszystkim płacę zdecydowanie więcej niż za książkę dla tych obrazków, dla tej ogromnej pracy, która musi zostać wykonana, abym mógł nacieszyć swoje oko. I to właśnie to jest tym głównym czynnikiem, który decyduje. Dopiero później jest fabuła, która może być czasami słabsza, ale jeżeli ma właśnie to coś, co mnie przyciągnie, ten mój wzrok, który się skupi na tym komiksie, to go pewnie kupię. Ileż to razy było tak, że mówi się, że dobry komiks, a jednak go odstawiłem na bok i do tej pory z nim, że tak powiem, nie miałem do czynienia. Wstyd się przyznać, ale tak przez długi, długi czas było z komiksami Alexa Rossa. Sprawiedliwość, Przyjdź Królestwo. Są komiksy świetne i ja je mam w swojej kolekcji, ale przez długi czas nie mogłem się przekonać do tego, żeby jednak go przeczytać. Bo styl Alexa Rossa, pomimo że jest kultowy, pomimo że z tego, co się orientuję, w Stanach Zjednoczonych jest owiany właśnie taką, takim kultem dosłownie, no, jego obrazy gdzieś tam z autografami, nawet widziałem w jakichś tam programach, naprawdę są dość drogie, przeliczając na nasze monety. I mimo wszystko nie mogłem się przekonać, bo uważałem, że ten styl jest za bardzo taki, bym powiedział, życiowy, prawdziwy, doros- <laughs> dorosły, może nie dorosły, taki autentyczny, po prostu prawdziwy. A komiks to jest jednak rysunek, który chce, żeby właśnie był bardziej taki kartonowy. Ale nie żałuję, że się przekonałem i jest to pierwsza postać artysty, która mnie do siebie przekonała. Jest wielu takich, których jednak do tej pory nie mogę przeboleć i myślę, że tak będzie. Bo jeżeli miałbym wymieniać tych, które biorę w ciemno, bez względu na fabułę, gdzieś ją będę chciał dalej rozgryźć i może polubić, ale Jim Lee przede wszystkim właśnie, Eduardo Risso, czy nie wiem, z naszych polskich artystów, Wojtek Stefaniec, który robi świetne, artystyczne wręcz bym powiedział, komiksy. Możemy powiedzieć też o Pedrosie, który jest po prostu wow, czapki z głów, jak on to robi. Niektórzy powiedzą, że to są bohomazy, ale jednak nie. Dla mnie to jest coś niesamowitego. I takich przykładów mógłbym podawać wiele. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie, tak jak powtarzam, dla mnie najważniejszy jest rysunek. I teraz powiedzą, Jarek, co ty gadasz za głupoty? Jaki rysunek? Przecież fabuła jest najważniejsza. Przecież komiks się czyta, tak jak książkę. A ja wtedy mogę powiedzieć, tak, czyta się jak książkę, owszem, ale książkę, dobry cyberpunk, kup za czterdzieści pięć złotych. Kup dobry komiks za czterdzieści pięć złotych. Owszem, jakiś ci się może trafi, ale czy te rysunki będą takie fajne, czy ta forma tego komiksu będzie taka rozwinięta? A musi być rozwinięta? Tak, wydaje mi się, że musi, bo ja chcę komiks. Nie wiem, to takie może by się wydawać proste, ale jednak na komiks wydajemy kasę i oczekujemy, że będzie tak, jak nam się marzy, że w komiksie będzie właśnie to, co jest dla nas najważniejsze. Ciekaw jestem, jakie wy macie swoje typy. Co wy byście jeszcze wymienili, o czym może zapomniałem, jakie elementy składowe właśnie komiksu, który naprawdę ma tego dużo. Czy też tak jak w moim wypadku dla was liczy się przede wszystkim obrazek? Bo może to zabrzmieć trochę płytko mówiąc obrazek. Nie, po prostu lubię podziwiać kunszt artysty, a nawet czasami artystów, którzy potrafią mnie przyciągnąć pięknem. Lubię się doszukiwać tych smaczków, które gdzieś czasami mogę wyłapać i o których wspominam od czasu do czasu na swoim kanale. Tutaj to jest pierwsze, a później oczywiście dobra fabuła, przy której lubię się bawić. Czekam na Wasze komentarze. Chciałbym poznać Waszą opinię na ten temat i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc dziękuję Wam bardzo.
Tak teraz na koniec dopiero dodam to, że gdybyście chcieli, na dole w opisie macie linki, gdzie możecie sobie oczywiście dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. A ten materiał po prostu skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. Jestem ciekaw, jakie wy komiksy lubicie czytać, jakie przede wszystkim gatunki i co jest właśnie dla was najważniejsze w komiksie. Ile osób się ze mną zgodzi, ile się ze mną nie zgodzi, a może ktoś jeszcze zaskoczy mnie czymś, o czym nie wspomniałem. Więc dajcie znać, zaznaczcie subskrypcję i dzwonek. Dzięki temu będziecie też na bieżąco między innymi z tym i z innymi materiałami, które się pojawiają na moim kanale. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.